Which performance are you most proud of?
Z którego występu jesteś najbardziej dumny?
There were a lot of very nice characters that I did during the show.
O, było wiele fantastycznych postaci, w które się wcielałem w czasie całego show, ale oczywiście najbardziej dumny jestem z pierwszej polskiej piosenki, którą wykonywałem w czasie programu, czyli Wehikułu Czasu zespołu Dżem.
But of course, the most proud I was of the first Polish song that I did, Wehikuł Czasu from Rysiek Riedel. I'm probably the most proud of that because, as you know, it's very difficult to pronounce or sing Polish when you don't speak Polish.
Jestem z tego dumny zapewne dlatego, że śpiewanie po polsku, kiedy nie mówi się w tym języku, jest bardzo trudne. To była pierwsza polska piosenka, którą wykonywałem w czasie programu i zebrałem mnóstwo pozytywnych komentarzy dotyczących mojego występu, dlatego jestem z tego dumny i cieszę się, że ją wykonałem.
So that was the first Polish song that I did, and I got so many positive comments about my performance. So I was really proud of that, so happy I did this song.
You were Tina Turner, Richard Riedel, Lenny Kravitz, Czesław Niemen.
W programie byłeś Tiną Turner, Ryszardem Riedlem, Lenny Kravitzem, Czesławem Niemenem.
Is there any artist in whom you wanted to play particular and you did not have the opportunity, some kind of wish list?
Powiedz mi, czy jest jakiś artysta, o którym marzyłeś, żeby się w niego wcielić, a nie miałeś okazji, swego rodzaju, nie wiem jak to nazwać, listę marzeń?
Of course, there are some artists that you would like to do, but not specifically one of the artists that I did, which that I really liked was Lenny Kravitz, because I really like Lenny, and an honor to perform as him.
Oczywiście mam kilku artystów, których chciałbym zagrać, różnych od tych, w których się wcielałem, ale z tych, w których udało mi się wcielić, najbardziej lubiłem Lennego Kravitza i to był prawdziwy honor stać się nim.
And also when you put the mask on, it's very strange, but you become this character. And it was very, very nice to become Lenny, even all the ladies behind the stage, backstage, every woman wanted to have a picture with Lenny.
I to jest zadziwiające, kiedy zakładasz maskę, stajesz się tą postacią. I to było bardzo przyjemne stać się Lenym, choćby w związku z tymi wszystkimi paniami, z których każda chciała sobie zrobić zdjęcie z Lenym.
He is such a
A to facet z wielką charyzmą, więc maska działała bardzo dobrze.
guy with a great charisma, and the mask on me worked very well. So I was happy to do
Did you feel jealous?
Czułeś zazdrość?
that. <laughs> No, because it's the strange thing is when, as I said, when you put on the mask, you become this character.
Tak jak powiedziałem, kiedy zakładasz maskę, stajesz się tą postacią, ale jak ściągasz, to wracasz do domu jako zupełnie inna postać.
But as soon as you take it off, then you go home as a different person. So I did say that maybe one time in the future, I would love to come back, or one time or one day, whatever, as Lenny, because I really enjoyed doing that.
Ale tak jak powiedziałem już raz, pewnego dnia chciałbym powrócić jako Lenny, ponieważ sprawiło mi to wiele frajdy.
What was the most difficult part when you sang Richard Riedel song?
Powiedz mi, co było najtrudniejsze podczas występu, w którym wykonywałeś piosenkę Ryszarda Riedla?
Language or his way of moving?
Język czy jego niezwykły sposób poruszania się?
No, I would absolutely say the language.
Nie, z pewnością najtrudniejszą sprawą był język.
The moving, of course, I studied the movie because they gave me the movie his life, and I forgot the title, something with blues on it.
Sposób poruszania się studiowałem, oglądając film. Dostałem do obejrzenia film o jego życiu, czyli... zapomniałem tytułu, coś ze słowem bluesa.
Exactly. So I saw the
Skazany na bluesa.
Dokładnie.
movie, and luckily the wonderful people from production provided me English subtitles that was needed to watch the movie.
Tak więc obejrzałem ten film. Szczęśliwie jeden z facetów z produkcji załatwił mi angielskie napisy, co było niezbędne, żeby w ogóle zrozumieć ten film.
So I got a little bit to know more about
Dowiedziałem się z tego filmu sporo o jego życiu, a przede wszystkim sprawiło to, że mogłem zacząć myśleć jak on i ruszać się jak on.
So that gave me the opportunity to think like him And move like him.
Więc sposób poruszania się nie był najtrudniejszą sprawą.
So that was not the most difficult. The most difficult was for sure the language, the pronunciation of different words and
Najtrudniejszy był język, wymowa poszczególnych słów. To było trudne, ale jeszcze trudniejszą sprawą było nauczenie się wszystkich tych słów na pamięć, ponieważ to jest tak, jak śpiewasz po angielsku i zapomnisz danego słowa, możesz je wymyślić na podstawie następnego zdania, ale po polsku, jeżeli nie wiesz, co śpiewasz, to jest jak swojego rodzaju algorytm w twojej głowie, który musisz śledzić.
different words in one sentence. That was difficult. Even more difficult is taking all that lyrics into your head, because if you sing an English song and you forget one word, then you automatically can pick up on the next sentence. But in Polish song, if you don't know what you're singing, then it's really like an algorithm
Tak więc cieszę się, że to się udało.
you have to follow. And so I'm happy I did a good job.
Radio Złote Przeboje.